Osiem po, więc zapraszam serdecznie na kolejne wydanie programu Taka Moda i Uroda. Magdalena Wasińska, właścicielka Strefy Piękna, dzisiaj jest moim gościem. Dzień dobry, Pani Magdo.
Dzień dobry.
Jesień to taka pora roku przez większość chyba nielubiana przez wszystkich nas, bo przecież krótki dzień, mniej słońca, zimno, ogrzewane pomieszczenia, to wszystko wpływa źle na kondycję naszej skóry i mówię tutaj w ogóle o skórze od stóp do głów. Ale jesień to też taka pora roku, gdzie możemy sobie zrobić taką jesienną renowację od góry do dołu.
Dokładnie. Tak jest. Jesień jest, to jest idealna pora roku na to, żebyśmy zadbały o swoją skórę twarzy, ciała, e, ale też włosów, paznokci.
Od czego trzeba zacząć?
E, Od czego trzeba zacząć? Od e, nastawienia się na to, że zrzucamy to, co stare, e, i idziemy w kierunku nowego, czyli zaczynamy peelingować e, nasze ciało. E, Peelingujemy twarz, skórę, dłonie. E, Również możemy zastosować peelingi do skóry owłosionej głowy. E, Także pozbywamy się starego naskórka, e, złuszczamy wszelkiego rodzaju zabiegami złuszczającymi e, i działamy w kierunku renowacji i odnowy.
Jesień to też taka pora roku, gdzie możemy sobie właśnie zrobić takie zabiegi, w które w lecie są niewskazane.
Tak. Są to zabiegi, tak jak powiedziałam, złuszczające, które w lecie są niewskazane z tego chociażby względu, że jesteśmy narażone na promieniowanie słoneczne, które niekorzystnie wpływa po zabiegach złuszczających. Także ta pora roku jest idealna na wszelkiego rodzaju zabiegi z kwasami, na zabiegi mikrodermabrazji, na zabiegi mezoterapii mikroigłowej i wszystkie zabiegi, które będą pobudzały naszą skórę do pracy, które będą namnażały komórki w naszej skórze i dostarczały jej bardzo głęboko odpowiednich składników odżywczych.
Te zabiegi, o których Pani mówi, do jakiego wieku szczególnie one są dedykowane?
Do jakiego wieku?
Do jakiego wieku, od którego wieku Panie powinny takie zabiegi sobie robić albo, albo mogą sobie takie zabiegi robić?
To zależy od skóry, od problemów skóry, bo zarówno u młodych dziewczyn, które borykają się z jakimiś problemami skórnymi typu trądzik, już możemy zastosować delikatne peelingi złuszczające, poprzez osoby w późniejszym wieku, które na przykład chcą poprawić kondycję skóry, to znaczy na przykład zlikwidować przebarwienia skórne związane z wiekiem bądź też z fotostarzeniem. To jest wiek od trzydziestu lat już w górę, jak również możemy peelingami chemicznymi zlikwidować zmarszczki na skórze i tu są panie w wieku lat pięćdziesięciu plus.
Pani Magdo, z jakimi problemami teraz panie zgłaszają się do gabinetu? Z czym mamy najwięcej problemów? Z tymi przebarwieniami?
E, teraz, dokładnie, teraz zaczynamy zauważać przebarwienia skórne. E, teraz e, widzimy, że nasza skóra po lecie jest przesuszona, e, jest w takiej gorszej kondycji, więc em, panie zgłaszają się właśnie z takimi problemami skórnymi.
Czyli teraz porą jesienną, zimową przede wszystkim powinnyśmy się nawilżać, ale też od środka, bo dużo pić. Niezależnie od pory roku, ta, ta przynajmniej te, te dwa litry wody powinnyśmy wypijać, no ale nawilżać też skórę.
Wypijać, tak. Nawilżać skórę, stosować wszelkiego rodzaju kremy, balsamy nawilżające, pamiętać, żeby po kąpieli nie osuszać tej skóry na przykład ręcznikiem od razu, tylko na lekko wilgotne ciało stosować e, odpowiednie balsamy. E, no i tak jak mówię, w gabinecie kosmetycznym zadbać o najpierw złuszczenie skóry, a potem zabiegi typu e, infuzja tlenowa, typu nawilżanie ultradźwiękami, bądź też mezoterapie mikroigłowe, igłowe, które dostarczą po takim złuszczeniu odpowiednich składników odżywczych.
Zawsze kosmetolodzy powtarzają, że podstawą mycia w ogóle, jeżeli mówimy tutaj o buzi, jest oczyszczanie tej buzi po całym dniu. Pani jest zwolenniczką mycia skóry mydłem.
Tak, ja jestem zwolenniczką mycia skóry wodą, wodą i mydłem. Nie uznaję demakijażu samym mleczkiem kosmetycznym. Uważam, że skóra jest wówczas nie do końca domyta. Także tak jak tutaj wspomniałam wcześniej, mamy dostępnych tyle mydeł, że jesteśmy w stanie naprawdę wybrać coś dla siebie o odpowiednim P H do każdego rodzaju skóry. Więc ja zawsze moim klientkom zalecam mycie wodą i mydłem, a później stosowanie odpowiednich preparatów. Mogą być to mgiełki, toniki kosmetyczne, serum. Przeróżne są rodzaje preparatów, które po dokładnym demakijażu e, pozwolą na odpowiednie nawilżenie skóry.
To jeszcze na koniec powiedzmy coś o dłoniach, bo przecież dłonie też mają źle i, i często narzekamy na te dłonie, na tą skórę taką, troszeczkę taką suchą, szorstką, zaczerwienioną.
Mhm.
O nie też musimy dbać i będę to powtarzała z uporem maniaka. Musimy dbać.
Musimy dbać o dłonie, szczególnie w okresie pandemii, w której cały czas te dłonie są mm, narażone na dezynfekcję różnymi środkami. Dłonie są wysuszone, dłonie są zaniedbane też poprzez środki domowego użytku, różnego rodzaju detergenty. I tutaj kłaniamy się w stronę starego zabiegu parafinowego, naprawdę cieszącego się bardzo dużą popularnością cały czas w gabinetach kosmetycznych. Przyjemnego, ciepłego, relaksacyjnego takiego zabiegu, podczas którego można się poddać też zabiegom na twarz. Ale z takich też um, bardziej intensywnych to y, wspomniana mezoterapia igłowa, mikroigłowa, która pozwoli na rozjaśnienie, dogłębne odżywienie skóry, no już tak bardziej inwazyjnie.
No i trzeba pamiętać, że po każdym takim użyciu płynu Do mycia, do dezynfekcji, w ogóle po myciu nawilżać, używać kremów.
Tak, w każdym płaszczu jesiennym powinien znaleźć się odpowiedni preparat dbający o dłonie. Jest ich również dużo, są to balsamy, serum i kremy, które będą tutaj dbały i koiły naszą skórę dłoni.
No to naprawdę już na koniec, Pani Magdo, każdy, każda pora roku ma swoje kolory w makijażu, w trendy w ubiorach, w paznokciach też te trendy są. Chociaż już Pani tutaj mi poza anteną zdradziła, że nie są to trendy jakieś wymyślne przez, przez twórców, jeżeli chodzi o kolory na paznokciach.
Ja myślę, że to są, tak, to są takie standardy coroczne. Jesień jest takim momentem też wyciszenia, w którym skłaniamy się ku naturze i te trendy również obowiązują na naszych dłoniach, paznokciach. Są to kolory ziemi, kolory takie beże, brązy i tak jak mówię, od jakiegoś czasu również dominuje kolor czarny na paznokciach.
Jak Pani lubi, jak najbardziej czarne też pięknie wyglądają paznokcie, ale podkreślmy, na, na zadbanych dłoniach.
Dokładnie. Każdy kolor będzie był taki wyeksponowany i będzie się cieszył fajnym widokiem, ale pod warunkiem, że te dłonie również będą zadbane.
Dziękuję Pani Magdo bardzo za to spotkanie, za te wskazówki dla nas.
Dziękuję również.
Magdalena Wasińska, właścicielka Strefy Piękna, dzisiaj była gościem programu Taka Moda i Uroda.
Dziękuję i pozdrawiam.
Taka moda i uroda.